Jest środa, siódmego lutego, Agnieszka Giesz, witam i zapraszam na wiadomości z Kalisza. O czym dziś powiemy? Strajk generalny rolników również w Kaliszu i powiecie sparaliżują rondo Westerplatte. Osiem dużych firm zainteresowanych zainwestowaniem w Kaliszu. Prezydent przedstawia kolejny punkt swojego wyborczego programu. Zjechał z drogi i dachował na ogrodzeniu. Wszystko przez pijanego kierowcę. Czternastolatek zawstydził policję. Chłopaka ścigały cztery radiowozy, a on i tak uciekł. Krzysztof Grabowski, wicemarszałek województwa wielkopolskiego, podsumowuje swoją kadencję. Przed nami Biała Sobota. Akwapark czeka na feriowiczów, ma dla nich ciekawą ofertę. Pączki już się smażą, wybierajmy te od kaliskich rzemieślników. W ten piątek, jeśli nie musicie, to nie wyjeżdżajcie w trasę. Cała Polska stanie, ostrzegają rolnicy. W piątek organizują strajk generalny. Dotyczy on również Kalisza, powiatu i regionu. Protestujący, zrzeszeni w Rolniczej Solidarności, ale również rolnicy niezwiązani z żadną organizacją, strajkują przede wszystkim przeciwko importowi produktów rolnych z państw spoza Unii Europejskiej, głównie z Ukrainy. Jedzie stamtąd olej, zboże, jedzie mięso drobiowe, jajka, cukier, wyliczają rolnicy.
Drodzy rodacy, my rolnicy nie protestujemy przeciwko wam. Nie chcemy nikomu utrudniać życia. Musicie zrozumieć, że walczymy nie tylko o nasze dobro, ale o dobro wszystkich Polek i Polaków, o dobro konsumentów i producentów. Wyszliśmy na ulicę, aby pokazać naszą siłę i zjednoczenie w pokojowym charakterze. Sprzeciwiamy się importowi produktów rolno-spożywczych z Ukrainy, które zalewają rynek europejski. Stanowczo sprzeciwiamy się również kolejnym unijnym restrykcjom nakładanym na nasze gospodarstwa. Stop import, stop Zielony Ład, stop Green Deal.
Strajk generalny rozlać się ma na cały kraj. Na mapie, na której rolnicy nakładają organizowane lokalne blokady i strajki, jest już kilkaset zgłoszonych takich punktów. Jednym z nich jest Kalisz i powiat kaliski. Jak strajk będzie przebiegał u nas?
Zbieramy się o godzinie dziewiątej trzydzieści w miejscowości Plewnia. O godzinie dziesiątej wyruszamy ciągnikami w kierunku Kalisza. Będziemy się poruszać drogą wojewódzką czterysta siedemdziesiąt. Wjeżdżamy do Kalisza ulicą Warszawską, kolejno alejami Generała Sikorskiego do Alei Wojska Polskiego.
I alejami pojedziemy do ronda Westerplatte. Na rondzie zawracamy i trasą z powrotem. W takiej prędkości w miarę wolnej. Nie blokujemy na stałe żadnych skrzyżowań, nie zatrzymujemy się, organizujemy wspólnie z kolegami po prostu przejazd, żeby dać o sobie znać, jednoczyć się z kolegami protestującymi w Polsce i w Europie.
Na rondzie Westerplatte powinni być około dwunastej. Podobne akcje w naszym regionie będą się dziać w Turku, w Gołuchowie, pod Antoninem na dwudziestce piątce czy w Sieradzu. Kalisz przyciąga inwestorów, mówi Krystian Kinastowski i odkrywa karty drugiego z dziesięciu filarów swojej kampanii wyborczej. W naszym mieście prywatni inwestorzy w ostatnich kilku latach wbudowali w tkankę miejską setki milionów złotych. Kolejne osiem dużych firm jest zainteresowanych ofertą inwestycyjną miasta, a samorząd uzbraja kolejne tereny. Na drodze krajowej numer dwadzieścia pięć przy strefie inwestycyjnej powstanie nowe skrzyżowanie.
W strugach deszczu przy potężnym wietrze.
Pan prezydent marznie i y, moknie. Czy można w takich warunkach nie robić konferencji?
W takich warunkach na Dobrzecu przy strefie inwestycyjnej Kinastowski spotkał się dziś z dziennikarzami.
Natomiast chcemy komunikować te rzeczy w takich miejscach. Chcemy z Państwem jeździć po Kaliszu, chcemy pokazać, że my się nie boimy, że czasami trzeba założyć kalosze, że trzeba być blisko ludzi, trzeba być, nieważne czy wieje, czy nie wieje.
W miejscu konferencji prasowej buduje się kolejna firma. To duża hurtownia J E, a tuż obok Raben rozbudowuje swoje magazyny, a dekadę temu nie było tutaj nic.
Ja chciałbym dzisiaj Państwu zakomunikować yy, również to, że yy, najprawdopodobniej na tej lub na kolejnej sesji wprowadzimy zadanie polegające na yy, zaprojektowaniu skrzyżowania tej ulicy tu inwestorską, inwestorskiej z drogą y, krajową numer dwadzieścia pięć y, i ulicą y, Tylną. To taki bardzo newralgiczny punkt, który jakby dodatkowo zaktywizuje tutaj te tereny. Ja tutaj przyszedłem, to na większości tych pól rosła kapusta, a w tej chwili rosną nowe zakłady. Jesteśmy tutaj przy jednej z takich inwestycji, która powstaje.
Ale zanim całe miasto skorzystało na rozwijających się tu zakładach, najpierw samo musiało zainwestować, by przedsiębiorców do Kalisza ściągnąć.
Kluczową inwestycją, która była tutaj do przeprowadzenia i którą przeprowadziliśmy i oddaliśmy do użytku, była wykonanie przebudowy rowu R C jeden oraz wykonanie specjalnego zbiornika retencyjnego, który umożliwił odbieranie tutaj wody deszczowej z tych dróg i z tych budynków, które mogły tutaj powstać. Wcześniej tych możliwości takich nie było. W związku z tym był problem, żeby te tereny się rozwijały.
W tej kadencji tylko w strefie gospodarczej na Dobrzecu na dwudziestu hektarach powstały magazyny i zakłady produkcyjne. Zainwestowali tu światowi giganci jak Panattoni, Lewiat, Giring, ale też polskie i rodzime firmy. To nie koniec zmian w tej części miasta.
Tu mniej więcej będzie to skrzyżowanie, tak? To idealnie, słuchajcie, tu mniej więcej, tak? Tu będzie zjazd, a tam...
Na drodze krajowej numer dwadzieścia pięć przy granicach Kalisza za Castoramą powstanie nowe skrzyżowanie.
W tym momencie będzie możliwość taka, że dosłownie tutaj w tym miejscu, gdzie stoimy, kawałek wyżej, będzie to skrzyżowanie, będą wykonane lewoskręty, prawoskręty i będzie można albo skręcić bezpośrednio tutaj w lewo i wjechać na tereny inwestycyjne, gdzie tworzą się nowe zakłady, albo jechać w prawo, gdzie docelowo są również tereny inwestycyjne, gdzie również są zapytania o możliwość y, y, tworzenia i budowy nowych miejsc, y, miejsc y, pracy.
W tej chwili jest kolejnych ośmiu nowych inwestorów zainteresowanych Kaliszem, a miasto nie tylko na Dobrzecu, ale również na Majkowie, przy Zachodniej, przy Księżnej Jolanty aktywizuje kolejne tereny inwestycyjne.
To są jakby te działania, które w ramach kolejnego drugiego filaru, czyli Kalisz przyciąga inwestorów, chcemy tutaj w mieście w przyszłej kadencji zrealizować, tak by ten obszar, obraz, jakby i krajobraz gospodarczy Kalisza zmienił się jeszcze bardziej.
Kinastowski mówił też o obwodnicy. Jest w kontakcie z nowymi władzami Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. W najbliższych tygodniach zostanie wydana decyzja środowiskowa w sprawie budowy obwodnicy.
Nadmiar alkoholu dla tego kierowcy nie był przeszkodą, by wsiąść za kierownicę i ruszyć w drogę. Alkohol jednak na tyle go zamroczył, że zapomniał, że stanowi niebezpieczne zagrożenie dla innych. Na ulicy Wrocławskiej nie zdążył wyhamować i wjechał w poprzedzający pojazd. Ten z impetem wypadł z drogi, przebił barierkę i dachował w czyimś ogródku.
Do zdarzenia doszło wczoraj, we wtorek szóstego lutego. Służby przed godziną siódmą rano zostały wezwane na ulicę Wrocławską w Kaliszu. Zderzyły się tutaj dwa pojazdy, Citroen i Skoda.
Wstępne ustalenia policjantów wskazują, że kierowca Citroena nie zachował szczególnej ostrożności, uderzył w tył Skody, w wyniku czego Skoda dachowała na poboczu. Na szczęście w wyniku tego zdarzenia żaden z kierowców nie odniósł poważniejszych obrażeń, jak ustalili policjanci. Trzydziestosiedmiolatek kierujący Citroenem miał w organizmie ponad dwa promile alkoholu. Ten mężczyzna będzie odpowiadał nie tylko za kolizję drogową jako sprawca tego zdarzenia, ale również za kierowanie pojazdem mechanicznym w stanie nietrzeźwości.
Policjanci zatrzymali mu prawo jazdy. Sprawa znajdzie swój finał w sądzie. Za prowadzenie pojazdu po pijaku grozi kara do trzech lat pozbawienia wolności.
A teraz na chwilę przenosimy się do Pleszewa. Cztery policyjne radiowozy, duże zaangażowanie funkcjonariuszy, a wszystko po to, by złapać w pościgu kierowcę, który uciekał i łamał szereg przepisów. Mimo przewagi mundurowych kierowca zniknął im z pola widzenia. Policja mogła poczuć się jednak zawstydzona, bo jak się okazało, piratem drogowym był czternastoletni chłopiec.
Do zdarzenia doszło w miniony piątek około godziny dwudziestej trzeciej. Na ulicy Magazynowej w Pleszewie policjanci zauważyli samochód marki Skoda. Postanowili wylegitymować osobę, która znajdowała się w środku pojazdu. Gdy podeszli do samochodu, kierowca gwałtownie ruszył i zaczął kierować się w kierunku drogi krajowej numer dwanaście. Rozpoczął się pościg, kierowca lekceważył sygnały dźwiękowe i świetlne.
W trakcie pościgu kierowca popełnił szereg wykroczeń. Przekroczył dozwoloną prędkość, nie stosował się do znaków drogowych, między innymi do znaku stop, omijał wysepkę z lewej strony oraz wyprzedzał samochody w miejscach niedozwolonych.
Skoda zniknęła policji z pola widzenia w Dobrzycy, mimo że jechało za nim kilka radiowozów. Rozwiązanie tej sprawy nastąpiło następnego dnia. Kierowca auta zgłosił się na komendę. Policjanci nie kryli zdziwienia, gdy zobaczyli tego pirata drogowego.
Okazało się, że kierowcą był czternastoletni mieszkaniec gminy Pleszew. Chłopak został przesłuchany przez policjantów w obecności matki. Przyznał się do kierowania samochodem. Sprawa trafi do sądu dla nieletnich.
Czternastolatek miał tłumaczyć, że uciekał, bo się wystraszył. Auto miał wziąć bez pozwolenia rodziców. Trzeba jednak przyznać, że sytuacja jest absurdalna, tym bardziej, że za kierownicą siedział nieletni i zgubił policyjny ogon.
Kilometry nowych i przebudowanych dróg, sieci wodociągowych, kanalizacyjnych, odnowione centra miejscowości, targowiska, wyremontowane świetlice. Krzysztof Grabowski, wicemarszałek województwa wielkopolskiego, podsumował swoją kadencję pod kątem inwestycji w powiecie kaliskim.
Podsumować pewne działania.
Wicemarszałek Krzysztof Grabowski odpowiada w Urzędzie Marszałkowskim między innymi za sprawy wielkopolskiej wsi. Od dziesięciu lat nadzoruje program rozwoju obszarów wiejskich, czyli środki unijne, które trafiają do naszych małych ojczyzn.
Z tej puli, o której mówiłem, w ramach programu rozwoju obszarów wiejskich do powiatu kaliskiego trafiło ponad siedemdziesiąt dwa miliony złotych.
Z czego ponad dwadzieścia dziewięć milionów złotych przeznaczono na drogi. Kolejna pula środków, którą dysponuje wicemarszałek, pochodzi z programu Wielkopolska Odnowa Wsi i konkursu Pięknieje Wielkopolska Wieś. W ostatniej kadencji samorząd województwa wsparł aż sto dwadzieścia pięć projektów.
W stu dwudziestu pięciu miejscach w powiecie kaliskim udało się zmienić zagospodarowanie terenu, wyremontować świetlice, doposażyć orkiestry, Zespoły ludowe, bo tego dotyczy ten program. Więc myślę, że to jest, to są dane imponujące.
A do tego jeszcze dochodzą program Deszczówka, wsparcie pszczelarstwa, kół gospodyń wiejskich czy spółek wodnych. Ostatnie pięć lat to również modernizacje dróg wojewódzkich przebiegających przez powiat kaliski. Mowa między innymi o drodze numer czterysta siedemdziesiąt w kierunku Turku.
Drogi bardzo ruchliwej, o parametrach właściwie drogi krajowej. Tam udało się zmienić całą nawierzchnię od Kalisza do Malanowa i ciąg dalszy jeszcze na terenie powiatu tureckiego będzie następował. Zdecydowanie poprawiło się bezpieczeństwo na tej drodze poprzez budowę chodników. Powstało ich bardzo dużo w tej kadencji. Mówię o tym dlatego, że pamiętam doskonale czasy, kiedy dochodziło tam do wielu wypadków y, tragicznych z udziałem rowerzystów i pieszych, wtedy kiedy y, tego chodnika nie było, bo jest to po prostu bardzo ruchliwa droga i, i to bezpieczeństwo znacznie się poprawiło.
Teraz kolejna remont drogi numer czterysta czterdzieści dwa na terenie gminy Blizanów.
Docelowo chcemy przebudować tę drogę między Gizałkami a Kaliszem, uwzględniając również planowany przebieg obwodnicy miasta Kalisza, to znaczy uwzględniając w tym sensie, że ona ma przecinać drogę wojewódzką.
Szykuje się też potężna inwestycja w zdrowie, jak przekazał Krzysztof Grabowski, w budżecie województwa dzięki między innymi jego zabiegom zapisano sto dwadzieścia milionów złotych na budowę nowoczesnego bloku operacyjnego dla kaliskiego Okrąglaka. Przed nami pierwsza w tym roku i nie ostatnia Biała Sobota, czyli okazja do bezpłatnych badań. Tym razem odbędzie się ona na Majkowie. Z czego będzie można skorzystać?
Mieszkańcy świetnie znają akcje prozdrowotne pod nazwą Białe Soboty. Szanowni Państwo, serdecznie zapraszam dziesiątego lutego, osiedle Majków, szkoła podstawowa numer dwa. Pierwsza Biała Sobota w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Natomiast chcę nadmienić, iż mieszkańcy miasta Kalisza w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku licznie korzystali z badań i z konsultacji i przebadaliśmy i skorzystało z konsultacji blisko cztery tysiące osób.
W tę sobotę będzie można skorzystać z badań w kierunku osteoporozy, z konsultacji dietetycznej z analizą składu ciała, z konsultacji rehabilitanta z określeniem wad postawy, z badań cukru, ciśnienia, słuchu czy ze światłoterapii Bioptron. To pierwsza i oczywiście nie ostatnia akcja bezpłatnych badań w tym roku. Białe Soboty zagoszczą na niemal każdym osiedlu.
Tak to planowaliśmy, żeby Białe Soboty były w różnych miejscach naszego miasta. Oczywiście, kiedy Biała Sobota odbywa się w przychodni, możemy wtedy zaproponować większy pakiet badań, ale tak naprawdę to był postulat mieszkańców miasta Kalisza i my po prostu wsłuchujemy się w Państwa głos, więc W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Białe Soboty będą w różnych miejscach naszego miasta.
Sobotnia akcja rozpocznie się o dziesiątej i potrwa do czternastej. W marcu z kolei zaplanowano dwie białe soboty. drugiego marca na Winiarach i dwudziestego trzeciego marca w przychodni Puls przy ulicy Polnej. Ferie zimowe dla uczniów z Wielkopolski tuż, tuż. Od poniedziałku rozpoczną dwutygodniowy odpoczynek od nauki. Ciekawą i korzystną propozycję ma dla nich kaliski akwapark. W tym roku uczniowie z Wielkopolski na ferie musieli się naczekać. Mamy je w ostatnim już terminie, od dwunastego do dwudziestego piątego lutego. Kaliski Akwapark zaprasza do skorzystania z ich oferty. Przygotowano specjalny karnet w promocyjnej cenie.
Dla wszystkich, którzy spędzają ferie w mieście, zapraszamy do skorzystania z naszej oferty specjalnego karnetu, który upoważnia do wejścia na dwie godzinki na basen i na dwie godzinki wraz z łyżwami na lodowisko. Można sobie to podzielić i po godzince skorzystać lub wykorzystać cały pakiet od razu. To bardzo korzystna oferta, bo pięćdziesiąt procent tańsza niż regular-, regularne bilety.
Karnet kosztuje połowę mniej niż zwykle, czterdzieści sześć złotych. W jego ramach można skorzystać zarówno z akwaparku, jak i z pływalni Delfin na Dobrzecu.
Dodatkowo, e, przygotowaliśmy program edukacyjny wraz z, z naszym zespołem ratowniczym, który będzie się skupiał na zagadnieniach związanych z bezpieczeństwem w wodzie i nad wodą, a także w ramach tego programu będzie można skorzystać z bezpłatnych warsztatów udzielania pierwszej pomocy.
A to umiejętność, którą warto ćwiczyć przy każdej okazji. Na koniec idziemy na pączki. Jutro tłusty czwartek. Cukiernie mają ręce pełne roboty. Odwiedziliśmy jedną z nich, która od lat przyciąga kaliszan połączeniem tradycji z nowoczesnością.
Historia Tłustego Czwartku sięga już starożytności. Wówczas świętowano odejście zimy, a nadejście wiosny. Ucztowanie opierało się na jedzeniu tłustych potraw. W dzisiejszych czasach ten szczególny dzień obchodzimy zawsze w ostatni czwartek przed Wielkim Postem, czyli równo pięćdziesiąt dwa dni przed Wielkanocą. Dlatego data tego święta jest ruchoma. W tym roku przypada ósmego lutego. I dlaczego ludzie w ogóle tak kochają te pączki?
Dlaczego ludzie tak kochają te pączki, to najlepiej byłoby spotkać klienta i zapytać. E, natomiast no, naszym zdaniem po prostu smak. Smak tego pączka tradycyjnego e, z dobrych składników przede wszystkim, z dobrych półproduktów.
W piekarni Olszyna na osiedlu Dobrzec wypiekają pączki od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Kierują się tradycyjną recepturą, dlatego ich smak pozostaje przez dekady tak samo pyszny. Pączki najpierw wyrastają w garowni, gdzie nabierają charakterystycznego kształtu. Potem są odpowiednio smażone i dekorowane.
Niestety nie mamy w polskim prawodawstwie definicji e, zarówno prawdziwego chleba tradycyjnego, jak i pączka, dlatego E, Możemy się sugerować tylko i wyłącznie e, właśnie tym smakiem. No, e, niestety e, nie jesteśmy w stanie cenowo nawet się zbliżyć do marketów właśnie ze względu na to, że oni czasami pączki swoje produkują już kilka miesięcy wcześniej, głęboko mrożą, a później tylko je odsmażają.
Choć receptura wytwarzania pączka się nie zmienia, to już nadzienie owszem. Czasem po prostu trzeba iść z duchem czasów, mówi nam Michał Olszyna. Jednak tradycyjne smaki pozostają bez zmian.
Pączek kukułka mamy prawdopodobnie jako jedyni w Kaliszu. Jest to pączek podobny jak adwokat z, z lekką nutą alkoholu. Nie wszystkim to smakuje, natomiast są osoby, które nie wyobrażają sobie żadnego innego teraz pączka. Natomiast jeśli chodzi o pączek z czekoladą, e, polecamy oczywiście jak najbardziej, ponieważ e, nabijamy go belgijską czekoladą Callebaut'a, bez e, żadnych sztucznych dodatków, bez olejów trans i palmowych.
My życzymy jutro smacznego i zachęcamy do wspólnego spalania pączków wraz z fitnessem na naszym kanale.
Ni to wiosna, ni to zima, na horyzoncie nie ma dużych zmian w pogodzie. Co nas czeka w najbliższych dniach?
Dzisiaj wieczorem temperatura wyniesie trzy stopnie Celsjusza. Na niebie pojawi się mnóstwo chmur, wiatr będzie bardzo silny, w porywach wiejący z prędkością do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. W nocy temperatura spadnie do minus jednego stopnia poniżej zera. Niebo pozostanie zachmurzone w pełni, a siła wiatru minimalnie wzrośnie. Jutro słupki rtęci wskażą dwie kreski powyżej zera. Synoptycy zapowiadają minimalne opady śniegu, wiatr słaby, w porywach osiągający do czterdziestu kilometrów na godzinę. W nocy temperatura wyniesie jeden stopień Celsjusza. Przez całą noc meteorolodzy zapowiadają małe opady śniegu, a wiatr pozostanie słaby. W piątek o poranku temperatura będzie wynosić jeden stopień Celsjusza. Synoptycy zapowiadają małe opady śniegu, a wiatr okaże się umiarkowanie silny. Za dnia temperatura nieznacznie wzrośnie do trzech stopni. Przez cały dzień mogą się pojawić przelotne opady deszczu, wiatr będzie trochę mocniejszy.
I na dziś to wszystko. Życzę Państwu spokojnego wieczoru. Jutro nie żałujcie sobie pączków. Tradycja to tradycja. Kolejna porcja wiadomości, nie pączków. W piątek będziemy na Państwa czekać. Do zobaczenia.